Mistrz zawsze będzie mistrzem. Nikt go nie wyzwał od czasów, kiedy stary Rajmund wziął kopucha. I nikt go już nie patrz. A to co? To ten biały Wiedźmin.
A co to takiego?
Wiedźmin Geralt. On ponoć tego, no, wiszącego kolosa i szczotę wziął i pokonał.
Tak mi do niej tęskno już.
Kto nie pije z nami?
To tutaj znajdę pięściarza zwanego mistrzem?
Mistrz, maestro, niepokonany, różnie go ludzie wołają. Ty jesteś ten wiedźmin, który powalił trójkę czempionów?
Tak. Przyszedłem walczyć z mistrzem. Ale on jest pijany.
Mistrz używa alkoholu, żeby przełamać nieśmiałość. To bardzo delikatny człowiek. Na trzeźwo nie mógłby nikogo uderzyć.
Bić się na trzeźwo, to jak tańczysz bez muzyki.
Na pewno dasz radę walczyć? Jesteś kompletnie pijany.
Moja sprawa. No co kłapiesz po próżnicy? Mnie tu wódka stygnie, bijesz się czy nie?
Tak, wyzywam cię.
Zaraz, zaraz. Ja mam swoje zasady. Nie żygam tam, gdzie jem i nie biję się z tymi, co nie chlają.
Czyli co?
Czyli pijesz, bracie, albo wypierdalasz.
No dobra.
Panowie, mistrz będzie się bił! Wreszcie!
Możemy zaczynać.
A ktoś mi tu celnie zaripostował. Jak cię sieknę, to ci jebnę. A ktoś mi tu celnie zaripostował.
Kończmy to.
Jak cię sieknę, to ci jebnę. Oż! Pobiłeś mnie. To się nie zdarzyło od lat. Twoje umiejętności są chwalebne.
Dzięki.
Aż się muszę napić tego wszystkiego. Dobra walka. Normalnie powiem ci, właściwie to dobrze, żeś mnie pokonał. Teraz będę miał więcej czasu na imprezy.
Wiedźmin Geralt został nowym mistrzem pięściarskim! Brawa! Oto twoje trofeum.
Jak się nie napiję, to się nie podzieje. Jedno ci powiem, jak pijesz, tak bijesz.
Fu, ale śmierdzi!